Hmm? Jest coś na live, na li, live? Live? Bibe? Live. Halo? Jest live? Ktoś napisze coś? Czy ten, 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 tego, co? A, chyba jest live. A. Jest live. Dobra. Ja robię party. Custom gamę. Daję na dwa. Bierzemy na lodash. I e, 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 gramy. I jest ktoś? Siemka. Co tam? O, ktoś jest? Ktoś wszedł, czy nikogo nie ma? Jak, jak ktoś jest, to zostaw łapkę w górę. Hmm? Jest ktoś? Bo nie wiem, czy ktoś jest, nie? O, jest ktoś. Jeśli jak ktoś jest, to polecam na czacie coś napisać. Żebym wiedział, że na pewno ktoś jest. Hmm. Nikogo, znaczy ktoś jest i ktoś zostawił łapkę, ale to, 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 ale kto? Na razie zagram sam. Ale to zobaczymy. Zobacz. Zobacz. Mefutaku, Mefutaku. Mefutaku, dawaj Mefutaku. Uje. Mefutaku. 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 Kurde. A muszę zrobić super punch. I przejść to. Dobrze. Bardzo ładnie, Mefutaku. Mefutaku.
Nie wiem, czy ja robię jakieś super punche, czy po prostu punche. No pro... Mefutaku! Czemu? No, <laughs> co ja zrobiłem? Co to było w ogóle? Mm. Custom game. Custom game! Custom game! Custom game! Bum, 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 bum. Ej, ogląda to ktoś? Bo nie mam pojęcia, nie? Czy to ktoś to ogląda? Nie? Ten, ten, tego, nie. Nie? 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 Dum, dum, dum. Ej, już ktoś odpadł, oczywiście. Hmm. Pato streamer jakiś będę zaraz. Zaraz się stanę jakimś pato streamerem. A. I, i, i. Co te boty robią? Co te boty robią? Spokojnie boty, spokojnie boty, dacie radę. Dacie radę z tym. Ta, proszę, proszę, proszę. Zostało tylko trzech. Co mogę, cóż mogę powiedzieć? Jeden mam nadzieję, że przeżyje. Jeden z nich na podwójnych. Czy przeżyje? Powinien prze... Proszę cię. Tutaj rozumiemy się, mam nadzieję. Aaaa, nienawidzę tych botów. Halo, ktoś wejdzie tutaj, bo już po prostu... No. Ale czy ktoś jest? Wojt. Czy dołączy Wojt? Uwaga, zobaczymy, czy Wojt dołączy do gierki. Gierka. Wojt dołącza do gierki? Halo? P, F, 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 F. Gracz Minecraft. Minecraft. Halo, czy jest ktoś na tym live? Nie, nie ma nikogo na live. Ja to p, p, p.